Siemano ludziska w kolejnym odcinku GTA San Andreas prawdziwego życia, gdzie pierwsza rzecz, co bym chciał powiedzieć, to wgrałem nowe auto i tam już chyba troszeczkę widać, to jest Audi A6. Podajże, nie wiem tak dokładnie, ale to jest chyba Audi A6. Szybko teraz zobaczę, to jest... Nie, nie wiem, nie widać, ale to jest chyba Audi A6, także no. I tutaj ktoś w ogóle podjechał jakimś slambanem. Pierwsza rzecz, co bym chciał powiedzieć, to że wgrałem save 100%. <coughs> Także no. I jest tutaj ten Huntley. Jak się... Aha, już kupiłem nowe ubranie, dlatego mam troszeczkę mniej pieniędzy. I ja sobie przypomniałem, że przecież mam salon samochodowy w San Fierro, co bym mógł sprzedać za 300 tysięcy dolarów, potem kupić ten salon samochodowy w LS, czyli w Los Santos. Muszę zajechać na najbliższą stację. Nie wiem czemu, a waypointy mi teraz nie działają. Także na szczęście wiem, gdzie jest stacja tutaj, najbliższa chociaż. Także no, także ojoj, nie mam ten benzyny, a to już tutaj, tak blisko. To pięknie jeszcze, jak dziś ludzie mnie gonią, ojoj. No nie, wgrałem save 100%, przecież to są dzielnice. Kurde, ktoś chce mi ukraść ten ludziska, Huntleya. Ja mogę sprzedać na salon samochodowy. Jest jeszcze tam? Kurde, potrzebuję i muszę mojego Huntleya. Strzelają się jacyś gangi, jacyś ludzi. Kurde, nie dam rady go wziąć tutaj. Dobra, ja zadzwonię po lawetę szybko, ludziska. Okej, ludziska, Benny tutaj zostawił jego lawetę, powiedział, żebym tutaj sobie poradził. Ale ten ma też mało paliwa, laweta, także no. <clears throat> Patrz, żebym po prostu zostawił lawetę tutaj. Ojoj, ile tych Mercedesów takich samych. Dobra. <clears throat> Kurde, ktoś podjechał lowriderem. Teraz nawet nie dam rady tam pojechać. O, dobra. Okej. Haczyk do dołu. O Jezu, on się pali, Boże. Będę musiał jechać do Pay and Spraya. Dobra, jedziemy. Tylko do dołu niech on będzie, także będzie. Dobra, ale... No nie, i odhaczyłem, bo ja nie mogę do dołu, ludziska.
A nie, jednak można, ale dobra. <clears throat> Teraz. Co się właśnie stało? Dobra, ja naprawdę nie wnikam, ja nie wiem. Chyba ta stacja jest teraz nieczynna. No to ładnie i to pięknie. Dobra, ja po prostu CJ zadzwoni do Beniego, żeby przyjechał po Huntleya i naprawił. I zobaczę was, jak będzie Huntley, nie wiem, no naprawiony. Także no. Kiedy już jest Huntley naprawiony, tylko że przy okazji zmieniliśmy kolor, żeby jakby nie było widać, że Jezus Maria, dobra, że był jakby naprawiony. Ale już taki typek z Los Santos, Benny powiedział, że taki typek z Los Santos się przeprowadza dzisiaj do San Fierro i właśnie chce kupić Wang Cars. Póki on pojedzie do San Fierro. Także teraz jedziemy do tego typka i po tego typka. I sprzedamy mu Wang Cars. Jak będzie chciał. I sprzedajemy Wang Cars. Myślę, że za 500 tysięcy dolarów, ponieważ dokładnie nie pamiętam, za ile go kupiliśmy. Także no. Dobra, próbuję jakoś objechać tutaj tym Huntleyem, żeby jeszcze bardziej go nie zniszczyć, ale myślę, że już tył to już będzie na pewno znowu do naprawy. Okej, tutaj ten typek stoi w garnituru z jakimś kaskiem. Muszę go przy okazji zakluczyć. Dobra. <clears throat> To jest mój mod. Okej, tutaj typie chodź. Nie wiem, czy to jest dobra dzielnica, żeby pogadać o tym, ale dobra. Dobra, typie Wang Cars, salon samochodowy. Kluczyki do ręki ci dam, a ty mi dasz po prostu, przelejesz mi po prostu 500 tysięcy dolarów. Zgadzasz się z tą ceną? No i myślę, że jak pieniądze idą do góry, to się zgadza. Masz, chłopie, kluczyki i nara. No i odchodzi <clears throat> nowy szef Wang Cars. A my odchodzimy z 500. Aha, zakluczyłem auto. No jo. Z 502 tysiące dolarów 175. Także nie wiem, czy teraz jechać kupić salon samochodowy, czy najpierw jechać może naprawić Huntleya, ale myślę, że po prostu od razu pojedziemy. No i w śmieciarkę, no i zderzak mi zniszczył chłop. Jaki debil. No, no, okej, także kurde, tylko to jest trochę daleko i nie wiem. O Boże, co żeż ja zrobię z tym autem. Tylko ja nie wiem, czy ja tam dam radę.
No nie, w sumie dam radę. I to nie jest taki salon samochodowy ekskluzywny jeszcze, to jeszcze nie jest taki. To jest taki normalny salon samochodowy, co po prostu jakby kiedyś on był gorszy, ale kosztuje 300 tysięcy, znaczy kosztuje, tak normalnie to kosztuje 500 tysięcy dolarów, ale oczywiście jest promocja na 300 tysięcy dolarów. I oczywiście on był jakby zmieniony, taki po prostu zbudowany od nowa, dlatego kosztuje tak dużo, ponieważ tak to by kosztowało 100 tysięcy dolarów. No i to jest tutaj, tak? Myślę, że każdy zna to oto salon samochodowy, Kaut and Scott, czy tam cokolwiek. Także ja zostawiam to. Ja zostawiam Huntleya tutaj. Oczywiście go muszę najpierw zakluczyć, ale najpierw zaparkuję dobrze. A w sumie tutaj jakieś auta, ale to nie są nasze. Benny też będzie kupywał auta i przewoził auta tutaj. Te auta, co Benny kupił i co Benny sprzedał, to idzie oczywiście pieniądze do niego. Te auta, co ja kupiłem i Benny sprzedał, to oczywiście pieniądze idą do mnie, ale ja teraz muszę biegnąć do domu. <coughs> Aha, jeszcze nie kupiłem, poczekajcie, Jezu. Także ja już teraz tam wejdę i oczywiście kupię i zobaczymy się już, gdy kupię. Okej, ludziska, salon samochodowy już kupiony. No w sumie jak widać mamy 202 175 dolarów. O, mogę HP sobie zregenerować? Tak, mogę, dobra. I chyba mi HP pójdzie do góry. Ale przy okazji ta HP mi idzie do góry, dobra. Teraz tylko musimy czekać, żeby jakiś oczywiście kupca przyszedł i chciał kupić po prostu Huntleya, tak? Ponieważ Huntley jest jakby jedynym autem, co my sprzedajemy. Także no, ja, o kurde, się wpierdzieliłem, nie tutaj, dobra. Tutaj też jest dom do kupienia, co też oczywiście potrzebujemy dom. I teraz bym chciał po prostu do niego wejść i zobaczyć, jak on wygląda na start. Ten dom kosztuje 50 tysięcy dolarów, także no nawet by nas był stać. Łazienka. O kurde. Aha, i kuchnia, dobra. To jest taki mały dom, ale dobra. Także no, ale no w sumie nie ma tutaj garażu, także Bentley i Bentley, nawet Mercedes by nie był bezpieczny, tak żebym musiał na przykład kupić garaż dla Bentleya i dla Mercedesa. Także nie wiem, czy warto, czy nie.
I teraz biegnę, żeby jeszcze jedną rzecz zrobić u takiego typka. On tutaj mieszka, tak? Nie, nie tutaj. On o tutaj mieszka, także ja też na niego czekam. I no, zobaczymy się już, gdy wrócę. Okej, ludziska, i jak widać, to jest tir i 5000 dolarów zostało ściągnięte z naszego konta, co znaczy, że robimy prawo jazdy na truck, na tir. Jezus, strzelają, Boże! I nie wiem, gdzie jest mój instruktor, także ja muszę tam wracać, bo zaraz obleję test i 5000 dolarów wydałam jakby po nic. Tutaj mnie strzelają, oczywiście z fabułą. Znaczy, no oczywiście po fabule też będą strzelać, tak. Muszę jakoś szybko znaleźć instruktora i wrócić tam do niego. Chyba po prostu wsiądę do tiru i jest mój instruktor. Czekaj, panie. Niech pan nie ucieka. O nie, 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 nie. Nie. Nie ona. Pan. Okej, chodź, panie instruktorze. Wracamy do Nie ma tira. Dobra, on powiedział, że załatwi drugiego. Okej, ludziska, już jest ten tir tutaj, także instruktor niech wsiądzie. O Jezu, szybciej, bo bala zbiegnie, Boże, aż dwóch. Jezu, będziemy... O Boże, dobra, poczekajcie. Okej, i pierwsza rzecz to oczywiście będę musiał zatankować. No, bo mało paliwa jest, także szybko muszę dojechać, ponieważ już chyba tego ciężarówkę nie wezmę na lawetę. Ja po prostu będę wyłączał tą ciężarówkę, gdy będziemy stali przy świetle czerwonym. Jezu, strzelają się. Policji to nawet nie obchodzi. Zabili kogoś policja, to ich nawet to nie obchodzi. O, dobra, możemy szybko. Okay, zobaczymy, czy w ogóle zdamy ten test. Prawo jazdy. Kurde, bo <coughs> będzie nam na pewno. Ojoj, będzie nam na pewno potrzebny truck i nice, bo ominąłem czerwony. Jezu, a ci strzelają jak jakieś debile. Okej, i jesteśmy na stacji. Teraz tylko, żeby nie zrobić to samo, co holownikiem. Okej, nie zrobiłem.
Dobra, i nasz cel jest, żeby dojechać do gdzie to było? Do Cluckin' Bella tego, także do tego Cluckin' Bella musimy jechać. I wtedy będzie test zaliczony. Ja tutaj muszę się oczywiście zatrzymać. Także no, jak nie zdamy, to 5000 dolarów na pewno nam pójdzie do dupy. No, poszło jakby już nam. Znaczy jeszcze nie, ale może pójść. Także no, tam stoi Audi. No i typie, wpierdzieliłeś mi się. Dobra, nie wnikam. Nieważne. A, w sumie w prawo mogę jechać. Ponieważ chyba każdy obywatel w GTA, Jezu, skręca w prawo w Los Santos albo nawet w Liberty City czasami. Jak ja mam wanted level? Ja nawet nic nie zrobiłem, ludziska, to jest głupie, nie patrzmy na to, bo fucking idiot. Głupi to jest. Tutaj Audi kolejne. Ja muszę tutaj na górę wjechać. Żeby po tym i po czym do Cluckin' Bella, co już widzę, czy to jest te? Tak, to było te, dobra. Dobra, i teraz muszę tylko objechać i... O Jezu, jaki down. I zaparkować tu. Proszę, nie wpierdzielaj mi już się. Okej. Teraz wyłączyć i wyjść. I teraz typek nam powie, czy zdaliśmy. Dobra, zdaliśmy. Okej, on powiedział, że zdaliśmy, także dziękuję, do widzenia. Jakiś typ nas tutaj leje i bije i strzela, jaki down. W ogóle weź spierdzielaj, bo ci jak w ryj zawalę, to znokautuję cię. Teraz musimy w sumie wracać, ale to mamy w sumie blisko do domu. Bym skoczył, ale nie wiem, czy HP nie stracę i czy przypadkiem nie zginę, także po prostu pobiegnę. W sumie to też bym mógł, dobra. To niżej zejdziemy. Dobra. O, troszeczkę, tylko troszeczkę straciliśmy HP. W ogóle te Audi jest fajne, Audi jest na pewno i naprawdę fajne. I chyba i myślę, że to wszystko było. W kolejnym odcinku sprzedaję któreś auto. Nie wiadomo, jakie to jest, no nie wiadomo. Ponieważ potrzebuję w sumie pieniądze więcej niż 197 tysięcy dolarów 8 i 80 dolarów. Także no, ja jeszcze tym sobie pojeżdżam Mercedesem. Aha, w sumie do fryzjera miałam zajechać jeszcze w tym odcinku, także szybko tam zajadę i pojedziemy.
Dobra, czerwone światło. Czemu nie? Przejeżdżam sobie. Tylko nie chcę zniszczyć, nie chcę w nic uderzyć tym Mercedesem. Nawet Bentleyem bym nie chciał nic uderzyć. Dobra, tutaj. O. I tu zaparkuję. Wyłączę go, oczywiście go zapiszę. I do fryzjera ciśniemy ściąć te coś, co mamy na głowie. Nice. <coughs> Może... Co to jest wysokie czoło? Dobra, niech będzie. Czemu nie? 150 dolarów, niech będzie. No to wszystko. Ale nie, bo była jakaś fryzura ludziska za 500, co mi się naprawdę podobała, także w sumie wracamy. Za 500, także muszę tu. I płaska góra, czy to to było? Tak, to to było. Ale nie, bo to jest to samo, co mieliśmy, także po prostu to niech będzie. Opa, okej. No, już przez chwilę myślałem, że ktoś ukradł lub zabrał naszego Mercedesa. Tam Bentley jechał tam z tyłu, o, tam. Policja też nie przestrzega przepisów, ale tutaj przestrzega. Aha, jeszcze można wgrać moda na bilety. Na mandaty, nie na bilety, tylko na mandaty, bo nie mam. Zapomniałam wgrać. Nie, prawda, tego mi się nie chciało. Jezu, nitro ma, bo oczywiście, że ma. O Boże. Okej. Myślałam, że... Jezu. Myślałam przez chwilę, że mi... Tak, uderzyłem. Okej, fajnie. Tylko, że tylko światło. Światełko tylko mi poszło. Dobra, ja po prostu zaparkuję tu, tylko żeby płota nie zniszczyć. Opa. Wyłączę go oczywiście F7. Wejdę do domu i to będzie na tyle w tym odcinku. Oby wam się ten odcinek spodobał, wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek i napiszcie jakiś komentarz. Ja was zobaczę w kolejnym odcinku. Elo.